Jak wytłumaczysz swojemu dziecku fakt, że na świecie istnieją rzeźnie, gdzie świnie palą się od środka w komorach gazowych? Jak wytłumaczysz mu, że istnieją fermy, gdzie kury spędzają całe swoje życie na przestrzeni kartki A4? Że kurczaki hodowane dla mięsa rosną tak szybko, że nie mogą chodzić? Czy chcesz, żeby tak właśnie wyglądał świat, na którym żyjemy? Czy chcesz, żeby jedzenie zwierząt zafundowało nam kolejną pandemię, groźniejszą od pandemii COVID-19? Pandemia AIDS, grypy hiszpanki, świńskiej grypy powstały właśnie przez to, że ludzie hodowali zwierzęta lub polowali na nie. Czy chcesz zachorować na chorobę wywołaną przez antybiotykoodporną bakterię? Bo przez używanie na fermach antybiotyków bakterie stają się odporne na nie. Podpisz Europejską Inicjatywę Obywatelską Stop Cruelty, Stop Slaughter, której postulaty to: po pierwsze, wprowadzenie zachęt do produkcji białek roślinnych, w tym w celu zastępowania mleka i jaj, oraz do produkcji mięsa hodowanego komórkowo, a także do badań nad coraz bardziej ekologiczną i etyczną produkcją mięsa hodowanego komórkowo, zarówno ze względu na dobrostan zwierząt, jak i środowisko naturalne oraz ochronę zdrowia publicznego. Po drugie, zaplanowanie stopniowego zmniejszania liczby zwierząt hodowanych w celu produkcji żywności na poziomie 50% liczby zwierząt każdego roku w każdym państwie członkowskim, poczynając od momentu przyjęcia wniosku i koniecznych przepisów oraz stopniowe zamykanie wszystkich gospodarstw hodowlanych. Lepszy świat jest możliwy.